Bardzo serdecznie na moim kanale. Jestem Pilates instruktorką z ponad 10-letnim doświadczeniem i dzisiaj chciałam się z Tobą podzielić treningiem na wzmocnienie nóg, pośladków, tych mięśni z użyciem taśmy elastycznej. Będzie to trening trochę bardziej dynamiczny niż ostatnio robiłam. Taśmę zakładam koło ud. Ona może się trochę ześlizgiwać, także to będzie normalne. I zaczniemy od rozgrzewki, rolując się do tyłu. O, może teraz będzie. Zacznij od pozycji, że nogi są na szerokość bioder i czujesz, że rozpychasz lekko elastyczny band na zewnątrz. Weź wdech i wydech. Poczuj, jak boczne mięśnie lekko już pracują. Wyciągnij ręce przed siebie. Weź wdech i z wydechem zacznij się rolować kręg po kręgu, trzymając to napięcie w nogach. Wdech, ręce sięgam za siebie, wdech, wydech. Będę robiła 5 powtórzeń. Siedzę na guzach kulszowych. Czuję, że idę na tył, na następną część guza, na kość krzyżową, odcinek lędźwiowy, plecy, wdech i wracam do siadu, wdech i wydech. Jak dobrze liczę, trzecie powtórzenie i czwarte. Trochę siądę sobie bliżej. Roluję się. Znowu stopy biorę jeszcze bliżej, ręce wzdłuż ciała. Stopy tak blisko, by jak najbliżej pośladków się uda, one nie dotykają. Jest tam trochę przestrzeni, stopy są na szerokość bioder. Przechodzimy do mostka. Wciągam brzuch, płaski odcinek lędźwiowy i potem unoszę miednicę i kręg po kręgu, idąc do mostka i powoli roluję się w dół. Zrobimy też 5 jako rozgrzewka dla kręgosłupa. Wdech Wydech, wdech, gdy jestem u góry. Wydech, gdy roluję się w dół. Wdech. Wydech. To jest trzecie powtórzenie. Ostatnie. Twarz masz rozluźnioną, barki masz rozluźnione. I teraz w tej pozycji angażuję mój brzuch. Czuję, że żebra są na macie, plecy są płaskie, ale to nie jest, że ja wciskam tak, że czuję tylko jeden odcinek, powiedzmy ten, tylko czuję, że on jest wciśnięty i płaski. Miednica jest stabilna, unoszę jedną nogę do góry i tu mam elastyczny band, który bardzo fajnie daje mi fajne obciążenie i opuszczam nogę w dół, dotykając opuszkami palców. Unoszę nogę do góry i na dół. Noga, która jest na ziemi, ja ją wciskam w podłogę. Chcę zrobić 5. Zauważ, że nic się nie zmienia, nie chcesz też słyszeć szczelania w biodrze. Teraz trzymam nogę w górze. Prostuję tylko kolano i uginam kolano. Prostuję kolano i uginam kolano. Robię też 5. I ostatnie. Trzymam nogę w górze, w dół i naokoło robię koło. I tutaj też jest ważne, że moja miednica jest jak najbardziej ustabilizowana. Staram się też ominąć to wszczelanie w biodrze, to jest bardzo ważne. Jeżeli szczelam, staram się bardziej zaangażować w pośladki. Może wykonuję zbyt duży też ruch. I zmienię kierunek. Palce obciągnięte. Masz też elastyczny band, który fajnie angażuje mięśnie i pomaga w stabilizacji. Ostatnie. I noga w dół. Zmienimy stronę. Unoszę nogę do góry do pozycji tabletop i opuszkami palców dotykam maty. Robię 5. Zauważ, że tu jest stabilne, więc brzuch też pracuje, twarz rozluźniona, barki rozluźnione.
Noga zostaje w górze. Teraz prostuję kolano i uginam. 5 razy prostuję. Wtedy jak prostuję, to fajnie w biodrze idzie jeszcze głębiej w stawie biodrowym. Trzymam nogę w górze, idę na zewnątrz, w koło wracam do góry. Na zewnątrz, w koło wracam. I oddycham. To jest wydech, tu jest wdech, tu jest wydech. I robię ostatnie powtórzenie. Zmienię kierunek. W dół, na zewnątrz. W dół, na zewnątrz. Robię 6. Wrócę i opuszczę. Wezmę wdech i idę do mojego mostka. Jestem w pozycji mostka. Unoszę nogę do góry i opuszczam. 5 razy jedną stronę. To samo, co robiłyśmy przedtem, tylko teraz musisz więcej zaangażować pośladki. Ostatni raz. I wracam. Twarz rozluźniona, barki rozluźnione, unoszę nogę, opuszczam. 2, 3, 4, 5. Noga w dole. Wyprostuję nogi. One są troszkę szerzej, bo rozpycham elastyczny band. Ręce wyciągnę bez wdech. Moje stopy są w pozycji zadar. I z wdechem chcę sobie siąść. Rozciągam plecy. I siądę sobie prosto. Unoszę nogę i powoli kładę się z powrotem na macie. Stopy są w pozycji point. Ręce są za głową. Druga noga uniesiona. Robię, ciągnę nogę do siebie i zmieniam. Pull, pull, zmieniam. Tak zwany scissor. Nogi ta ciągnie w górę, ta od siebie, ale też chcą być blisko siebie.
I ostatni raz. Teraz ręce daję wzdłuż ciała. Otwieram, zamykam. 5, czyli to jest 3, 2, 1 i siądę sobie. Uniosę ręce w górę, rozciągnę plecy. Uniosę moją prawą nogę teraz. Powoli idę w dół. Stopy obciągnięte, uniesione, ręka za głową i powtarzam. Pull, pull, change, pull, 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 pull. Ostatnie. Noga zostaje na dole, ręce wzdłuż ciała. 5, 4, 3, 2, 1 i przyciągnę nogi do klatki piersiowej. Ściągnę elastyczny taśmę. Wow, super! Był to trening na brzuch. Pilates zawsze jest na brzuch, więc muszę mieć dobrą najpierw stabilizację brzucha. Taśma dała mi fajny opór, wytworzyła fajny opór, także musiałam ćwiczyć ciężej, pomogło mi to w lepszej pozycji. Wow, mam nadzieję, że czujesz mocniejsza się teraz od środka, że czujesz, jak ci nogi pracowały. Dziękuję Ci za dzisiejszy trening ze mną. Jeśli chcesz się podzielić ze mną jakąś Twoimi spostrzeżeniami, napisz mi poniżej swoją comment i życzę Ci miłego dnia. Trzymaj się, cześć!